W końcu nadszedł ten dzień. Dzień, w którym zrobię te looki. A więc zrobimy jeden głupi look. To ten. Drugi to ten. I trzeci oczywiście to ten. A więc zapraszam do oglądania tego odcinka, bo zrobię więcej. Okej, dajemy. Aha, dobra, pomyślałam, że zrobię taki look, gdzie będę bez czegoś. Więc zaczynamy. Nie, jestem zaszalona, żeby to zrobić. O nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Zrobiłam to! Zrobiłam go! Nie, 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 nie. Nie! Ubrałam go. Dobra, robię kolejny. O! Ojejku, czy ja coś takiego ubiorę? Nie no, ubrałam to, więc nic mnie nie prześcignie. No, kolejny. Jak to ubiorę? Czym prędzej. Ojejku. No czytajcie. O nie, nie założę. Nie no, muszę. O nie, o nie.